Wiem, bo też.
What the fuck?
Bo żeśmy zeskoczy... ja zeskoczyłem.
Aha, mamy tego, ten, że on ogląda cutscenkę, żebyśmy nie mieli spoileru, jak wrócimy.
Can't fight against such power. You shouldn't stay here. Run.
Run, Forrest, run.
No coś tam, oni mają za dużą siłę, musi... nie możesz tu zostać, uciekaj.
Wiemy, to widzimy, widzimy tego, ale nie widzimy cutscenki, wiesz?
Aha.
Will fall.
E, run, please. Uciekaj z tego świata, coś tam. Ten, przepraszam. No, jesteście z powrotem. Ja m...
Ja mam problemy z, roz... problemy z połączeniem, mam. Zlagowało mi C S A.
A ja nie. Uuu.
A mnie tak i to mnie przeraża, bo zaraz mi wywali, jak tak dalej pójdzie.
Mhm. Chujnia trochę.
Nie?
Opuściłeś grę. Dobra.
Mm, automatyczne rozłączenie.
My tu robimy cięcie. Jeśli uda się Treżowi tu dołączyć, to dobrze. A jak nie, no to no cóż, panowie. Yy, gramy od nowa i będziemy przechodzić do tego momentu, wiedząc co, jak i gdzie zrobić. Więc u mnie cięcie.
No dobra.
Padum.
Cięcie.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Yy, no niestety wiemy, co tam jest dalej, ponieważ musieliśmy zginąć. I Szymon dołączył, i tu była autopiżda. I tu jest wódka, której ja nie mogę wypić. Dobra.
Łódka, łódka, łódka. To jest polska wódka.
Te tu są dwa skauty. Tu macie dwa skauty.
Ja sobie biorę od razu.
Nie też nic nie mam nawet.
I ogólnie yy, zaraz będzie fajna muzyka.
Ej, coś tam jest u góry, ale nie.
Ej, czekajcie chwilę.
A co? O, zaczyna się. Po prostu jak w tych fajnych grach.
To zabijamy ich, nie?
No.
No tak. I, i ten szron, i ten szron na, na nożu.
Zobaczcie sobie sami.
Tam smok jest w tej wiosce.
I ten szron na rękawiczkach.
No.
I tam ten smok jest cały.
To jest, to jest ładne. A nie kuźwa, jakieś, jakieś skiny.
Oła. Trafię to go w końcu. Ty, ale zobacz sobie na...
Ja, ja walę no skok, może tak trafię szybciej.
Ale ładny. Po prostu ja muszę sobie aż zrobić screena.
Czuję się teraz jak w paintballu.
E, ma, pany, mamy smoka z przodu.
No wiem o nim.
Na prawo jest typek. Ja go flankuję.
Trzeba bokiem chyba przejść.
Mam go? Już nie mam go.
Gdzie wy jesteście w ogóle? A, wyście tam poleźli.
Też flankujemy.
Ale nie, świetne. Ta muzyka. Jaram się tą muzyką. Też te budynki można przejść. Po części.
To trzeba, teraz trzeba uważać na tego smoczka. Coś tu jeszcze jest? O, idą.
Tak, są, są, są na pewno. Gdzie, skąd? Dobra. Jakoś musimy wejść do tego miasta powoli.
Powoli trzeba się zbierać do tego miasta. Wejdźmy do pierwszego lepszego budynku.
Tu jest jakiś jeniec.
Mamy problem, panowie? A to może...
Jaki?
Już nie, już uciekam. Ładnie, V I P.
Chodźcie może do mnie na chwilę.
Gdzieś ty?
Ja eksploruję budynki.
Na środku tego miasta.
Mam skrzynkę.
Tutaj też jest jakiś budynek. Wezmę, pójdę.
Otworzyłem coś. Hajsy. Tysiąc hajsu mamy.
Tego nie ma takiego
Tysiąc dziewięćset!
fajnego.
Ku-, kuźwa. Zaraz będzie jakaś broń pewnie do kupienia. Jak kuźwa osiemset hajsów dali.
Tutaj też niczego nie ma. Dobra, możemy iść na dal.
Ale nie. Dobra, może się zgrupujmy jakoś.
Gdzie jest Szymon?
Chodźcie, chodźcie na ten główny plac. Ja widzę, gdzie jest Szymon na minimapie. Mniej więcej. Tu gdzieś będzie. Dobra, cześć Szymon. Tam coś było, Szymon?
No, tam jest jakieś zbiorowe tego. Dedowisko.
Ale nie, naprawdę, ten ruski...
Ale tam coś jest, bo tam są jakieś domy oświecone, więc ja bym tam poszedł.
Oświecony mat. Chodź z nami. Te to rzeczywiście.
Jestem spokojnie.
Wiecie co? Ja bym tam poszedł później.
O, panie!
No, cofnijmy się trochę. Weźmy go na dystans.
Dobra.
Jest na lewo.
Na lewo jest? Idzie do ciebie.
Tak. Nie do mnie.
Raczej do mnie idzie. Strzelaj, strzelaj do niego.
Macie Zeusa, Szymon? Ty miałeś chyba Zeusa, brałeś.
No ale mi go wzięło. Za to mam Mołotowa.
Ktoś do mnie strzela.
Weź go do Mołotowa, biegnij do tyłu.
Oj, chyba się nie da skusić. Uuu, dostał banie. Ale ja nie mam za to amunicji już.
No ja też nie zanadto.
Trzeba pozbierać amunicję jakąś. Ciekawą.
Dobra. Yy, te domki, chodźcie tutaj może do tych oświetlonych może jednak. Bo tam chyba do góry musimy,
No
Do domku
będziemy
ja już tam
jakiegoś.
musieli iść.
sprawdzałem ten ciemny, już ten ciemny sprawdzałem, tam nic nie ma.
Oświetlony, coś tu jest? O, skrzynka. Dobra, może będzie coś lepszego dla mnie.
Dobra, to ja cię tu zostawiam, Mat, ty sobie tą skrzynkę otwórz.
Mam. No nie, tylko złoto.
I patrz, mamy trzy tysiące czterysta.
No troszeczkę już jest.
Ale nie, naprawdę pięknie to zrobił. Zastukaj nożem.
Tutaj, tutaj się chyba nie da.
E, nie, myślałem, że coś tam będzie.
Dobra.
Jakiś ruski mówił.
Następny dom.
Dobra, czyli musimy na górę iść.
Manej, manej, manej.
To pójdźmy do góry.
To już jest.
Nie, nie idźcie do góry jeszcze, nie idźcie do góry jeszcze.
Przegany jakieś.
Chodźcie tu, chodźcie do mnie.
Gdzie ty jesteś? Widzę cię.
Tu ktoś jeszcze jest, chodźcie.
Zauważono wroga. Mat.
A to ja, spokojnie. Bo zauważono droga, to bym od razu... E, droga, Jezu, wroga. Mm.
Czekaj, Szymon.
Ej, ale wam serio mówię, że to jest kurwa jeszcze jeden bot.
Boss?
Bot!
Jest jeszcze jeden boss.
Bot!
Bot, nie boss.
Aha, bot.
Ale fajno.
Chyba tutaj niczego nie ma.
Ło, kurwa, ale ładnie.
<laughs>
Te wiecie, co mi się teraz przypomina? Te stare gry. Te domki są zbudowane takie, wiesz, te, z takiej starej grafiki. Te kamienie też, te drzewa też. Chłopie, to mi przypomina jakieś Morrowindy, nie Morrowindy.
Stary, myślę, że czemu ta mapa ma jakieś dwieście dziesięć mega? Pewnie typek wziął jakiś silnik tibiowy, wgrał do C S A i tyle.
Znaczy nie musiał wgrywać, po prostu na engine to po, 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 po prostu z C S-owym zrobił. Chodźcie do góry.
Ej, czekajcie chwilę, bo ja tu, ja tu ja próbuję coś jeszcze przekminić.
Czekaj. Co próbujesz?
Nie, nie da się. Myślałem, że będzie można do tego domu jednego wejść dachem.
Chcecie P dziewięćdziesiąt?
Je.
No, czy ja wiem.
Mat już zabrał.
Zapierdzieliłem.
Chodźcie może tymi schodami.
No też tak obstawiam. Ale nie idziemy do zamku, idziemy w lewo jak coś.
Tam coś jest, jakaś skrzynka? Nie, dobra, tam jakieś te...
W karczmie są ludzie.
Ale nie, nie idziemy, po co? Kuźwa, chodźcie pierw sobie zobaczyć, co tu jest ciekawego. Jak ktoś coś znajdzie, to niech mówi.
Dobra. Znajdujemy sobie.
No takie małe rozproszenie, jak coś znajdziemy ciekawego, no to wiecie. Mniej więcej będziemy się jakoś zgadywać w jakiejś tam pozycji. Hajsy. Co się stało? Dobra, to chyba ja odpaliłem cutscenkę.
E, mi się wydaje, że to ja to odpaliłem, wiesz?
Ja byłem obok, obok ciebie, Szymon.
Mi się wydaje, że po prostu za daleko poszedłem.
No to trudno.
Oh, it's you again. I overestimated you so much.
To jest ten, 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 co nam lekarstwo robił.
You failed.
No. Albo tak samo wszyscy wyglądają.
And now we all are paying for your failure.
A, tak, przegraliśmy.
Hey!
Ktoś nas woła.
Come here. You are all fighters, as I can see.
Jezu, jaki oczopląs, masakra.
Czekaj, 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 czekaj.
We still need men like you. Go talk to Rank. He's staying in Metal now. Maybe he will bring you with us.
Znaczy nie zanadto wszystko z tego rozumiem i no nie umiem tego...
Formułować.
A to jednak nie ja włączyłem cutscenkę. To Matt włączył.
Chyba ja włączyłem. Chyba ja.
A to możliwe.
Ale jeszcze mamy karczmę.
Ale nie wchodźcie tam jeszcze.
A już wszystkie domy są obejrzane.
No nie wszystkie.
Już nie...
Właśnie jest to jedno, z którego mnie przeteleportowali z miejsca.
Bo żeś, żeś, żeś mnie z Szymonem wyjebał z jednego domu.
Ta?
No.
Jakiego?
Nie tyle domu V I P, mnie ten krąg ciekawi.
Nie no, to ja z Matem żem wchodził do tego domku.
To tak.
Ej, pany, bo tu cmentarz znalazłem.
Idę tam właśnie do was.
Czego nie ma?
Ale czemu by nie zaeksplorować, panie? Gościu naprawdę się tak przyłożył do tego. Kidże to...
Tam jest port.
O, patrzcie, port, port.
Coś czuję, że będziemy potem płynąć.
Kidże pewnie to...
Okej, zobaczmy, czy coś...
Kidże pewnie to gdzieś skopiował skądś, wiesz, grafiki czy coś.
Chyba niczego tam nie będzie.
Dobra, tam niczego chyba nie ma.
Hmm. Znalazłem jakiś duży garaż, mi się wydaje, wiecie?
Nie jest garaż, to jest brama brandenburska.
Brandenburska.
Co innego myślisz?
A mi się wydaje, że jest po prostu podwójny płot z
No to co?
To karczma.
dachem, wiesz?
To my już do karczmy, Szymon, wchodzimy.
Ej, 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 ej.
Czekaj, nie wchodź jeszcze.
Coś tu jest.
Co?
Nie, to zbagowana tekstura.
Tam żeśmy chyba już byli. Czekaj, Mat. Tam żeśmy już wszędzie byli, Mat.
Tak, tam byliśmy już.
No, tam byliśmy z Matem. Tu masz szpetny ryj.
Ty też.
A tu byliście w tym lesie?
Ejo, patrz, to jest ten sam.
W jakim lesie? Tam jest las?
No ten co jest tutaj z tyłu.
O chuj, ja nawet nie wiedziałem, że tam las jest.
Może to jest do, do tego, już do, do naszego rozdziału.
Tylko taki ciekawski był, tak bardzo chciał się rozglądać, nawet lasu nie widział, który jest za tym, gdzie on był.
Znaczy nie, bo ja pierwszy szedłem do domku i cutscenka mi się odpaliła, a potem szedłem na ten cmentarz.
A to chyba dalej to jest ten.
V I P trzy portki, jakieś zamrożone wejście.
Co tam w ogóle jest? Masz tam coś, Szymon?
No pewnie, trzy potki, rozwalone wejście.
A dobra, to jest do następnego akapitu.
Krowę, auga, maga.
To chyba będzie do następnego akapitu, Szymon.
Dobra, to chodźmy jeszcze do karczmy, bo jednak wiecie.
No, bo tu jest kratka, więc tutaj jak zginiemy...
Ale ja sobie krowę biorę już teraz.
Respimy.
Choć nie, tu jest nasz respawn. Chociaż nie.
To co, idzie, idziemy do karczmy jeszcze zobaczyć?
Chodź do, chodźcie do karczmy już. Tu potem przyjdziemy ewentualnie. Albo wiecie co, i tak wezmę potkę w razie czego.
O, ludzie! Gdzie jesteście? Widzieliście, co jest na górze?
Gdzie na górze?
Jak wrócicie się w stronę karczmy, spójrzcie sobie na górę.
Na górę, na karczmę, czy na górę...
To jak ja stoję i patrzę się na tło, obraz. Coś tam wybudowali na górze.
Aha, tam do góry! Tam jest zamek.
Mi się wydaje, że już wiem, gdzie będziemy płynąć tymi łódkami.
Nie, mi się wydaje, że coś może tam będziemy robić i może potem gdzieś na górę pójdziemy.
Może tam być ostatni finałowy boss.
No, człowieku, ta mapa ma godzinę, a my się rozglądamy. Bo gościu sam, gościu sam pisał, że, że yy,
Czyli...
Od czterdziestu do godziny.
gra trwa od czterdziestu do sześćdziesięciu minut.
Po bokach ja pójdę, żeby jeszcze nic nie było. Złoto zawsze coś.
O, skrzynka.
Jednym słowem, tam gdzie ja poszedłem, po prostu mo- mogliśmy iść ewentualnie po bronie i potkę.
O fuck, nie to zrobiłem, co chciałem. Otworzyłem. Hajsy.
Złoto.
Pewnie może będzie coś do kupienia pancerzy czy coś. Te tu niczego nie ma.
To już nie ma.
Przecież czekaj.
Wiecie co ja wam powiem? Cofnijmy się tam, gdzie był ten nasz smaczek taki i po prostu się ewentualnie uleczcie jeszcze po skórce każdy.
Zobacz na tego jednego typa i co on ma na głowie ubrane.
Wiecie co? Wam powiem.
No.
Niepotrzebnie żeśmy tutaj nie wchodzili, ili, bo tutaj chuja jest i musimy iść tam, gdzie żeśmy byli.
Ale tutaj jest typek, który możemy z nim pogadać.
Jakim chujem? No rzeczywiście.
Zobacz sobie na niego.
Would you want to go with us?
Też to ma na łbie ubrane.
You see, I wish to
On się pyta, czy chcemy z nimi
Z jakiej gry to ci przypomina?
Skyrima.
well
płynąć łódkami.
No.
before I die. Give me five thousand gold first, and we will talk.
Pa, już wiemy, już wiemy po co mam ten gold zbierać.
No, dlatego to było tyle kasy.
Perfect. And one more thing.
Jakby ktoś miał zero, to by zebrał dzięki temu.
After the battle, there was my daughter.
Mama hełm Skyrima!
She was inside her house, hiding from these monsters.
Powrót do Skyrima.
Czekaj.
And I want you to find her.
Ma córkę, która gdzieś jest w domu schowana przed potworami.
The house is near the cave, on the beach. Here is the key. Take a look around there.
Musimy plaża na... Znaczy...
Dom jest niedaleko plaży, w jaskini o niedaleko plaży.
No... To są klucze. Ja sobie wziąłem tego, auga zamiast autopizdy, bo w autopizdzie miałem tam dziesięć pocisków.
Dobra, pójdę sobie na molo.
Ja wziąłem sobie krowę.
Nie idę za, za Szymonem.
E, molo czyste.
Easy czaszeczka.
Jeszcze, żeby być na przykład za tym lasem coś. Też jeszcze jakaś na przykład domek albo coś.
Plaża, no sorry, tutaj się kończy już. Tu jest cmentarz.
E, wiecie, że jeszcze druga część plaży, nie?
No tak, tam, tam, tam z tamtej strony. Kto tam idzie jako pierwszy z nas?
Ja.
Spoko. Już tam chyba żeśmy byli przy tamtym tym.
Tak, byliśmy.
Byliśmy, ale nie mieliśmy misji, żeby znaleźć jaskinię, nie sądzisz?
No rzeczywista. Może tu coś przy tych skałach będzie, jak mi się wydaje. Może tu do wody można wejść.
No, tu nic nie widać. Ja już wiem chyba, gdzie to może być.
Za lasem.
Las.
Ale mówił, że niedaleko plaży przecież.
Ale za lasem może być też plaża, pamiętaj.
Ale ja bym jeszcze jedną rzecz sprawdził, skoro możemy wchodzić do wody. Znaczy jest w ogóle molo rozwalone.
Jest molor.
A co chcesz sprawdzać?
Naokoło skały. Dalej się nie da. Jest mapy, jak wejdziesz, kontrol naciśniesz.
No to musimy cisnąć w tamtym kierunku. Bo tam są bronie.
Czyli hop siu do lasu.
No.
Ale to w takim wypadku to jest głupio zrobione, że mamy tutaj tego, mówi, że niedaleko plaży, wypuszcza nas tą stroną. Mamy iść do tyłu, chyba że mieliśmy tą stroną w ogóle do nich wejść.
Też taka możliwość jest, tylko że tam były schody. Co byś zrobił, jakbyś chciał to przejść na faście? Wchodzisz od razu po schodach. Czyli wchodzisz z tamtej strony. Te.
No jak robisz speedruna, to zabijasz szybko bossa i wchodzisz od razu po schodach, gdzie zabiłeś bossa.
Mm. Znaczy, żeby zrobić speedrun najpierw.
Jest jeszcze możliwość, że po prostu ktoś już, wiesz, tak jak to ludzie robią, że masterują mapę i dopiero potem robią speedruna i wiesz, ty po prostu biegnie pierw pokrowa, dopiero potem bossa bije.
Mm. Ewentualnie grają w dziesięciu i mają trzy Zeusy.
Oj, jest nieźle. Zeusy.
Szymon, wypisaj jeszcze jedną.
No, szczerze, ja sobie jeszcze jedną potkę łyknę, bo wy macie więcej chyba ode mnie.
Chyba trzeba wejść do tamtego...
Te, ale tu pisze e, in near the cave on the be... E, chociaż może musimy... Nie, kurwa.
Is near the cave on the beach, here is cave.
The beach.
Kurwa. Powiem tak.
A kto powiedział, że to ma być na... tutaj?
Czekaj, jeszcze jest dalsza część lasu.
To wy sprawdźcie tam, ewentualnie mi cutscenka tepnie.
No. No właśnie to samo chciałem powiedzieć, że może się rozproszmy lepiej.
I po prostu kto znajdzie, to do, do tego następnie i tyle.
No, ewentualnie będziemy spierdalać.
No, ewentualnie. Gorzej jak ten boss będzie szybszy.
Bierzesz kosę i dostajesz plus tysiąc, plus tysiąc speeda. Dziękuję.
Wiesz, on też biega na kosie, hehe.
Chłopie, żebym się, żebym się wystraszył, deszcz pada. Zajebisty dźwięk.
Taki tuk, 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 tuk.
No.
No ja tutaj chyba przyspieszę troszeczkę tempo.
No, ja może też. Nie wiem, zobaczcie się.
Wezmę troszeczkę dźwięku, powycinam i gdzieś tam powstawiam, co rozm- rozmawialiśmy o czym.
Chyba widzę. Mam. Tam jest chyba cave. Chociaż nie, dobra, nie wiem. Nie wiem, pójdę to sprawdzić. A sam żeśmy chyba przyszli. Bo żeśmy przychodzili z takiej jaskini, co nie?
Tak, taki spalony las jeszcze tam jest.
No. Ja idę tam zobaczyć. Ta, ta piękna zima.
Cmentarz.
Hmm. Nie, to jest pusto. Ale jest flaszka jedna. Ktoś zebrał czaszkę. Brawo, congratulated.
No ja zebrałem, bo sobie, ja już zebrałem o piętnaście, ja już zebrałem trzy czaszki właśnie teraz jak chodzimy. A mamy tylko trzy czaszki. To smutne.
Znaczy nie, bo żeśmy zbierali kilka, tylko że przez checkpointy, bo jak żeśmy zginęli, no to dlatego.
No wiem, no wiem.
Zobaczmy.
Kuźwa, my mamy takiego raka, że nie umiemy sobie poradzić z przetłumaczeniem jakiegoś tam pierdolonego słówka. A Nir to nie było naprzeciwko?
Niedaleko.
No niedaleko cave'u na plaży.
E, wiecie co, ja, ja chyba mam swoją teorię.
Ja też. Ja chyba nawet widzę moją teorię.
Co widzisz?
Domek z zamkniętymi drzwiami? Mały domek z zamkniętymi drzwiami?
Właśnie też miałem ten sam pomysł.
No, moja teoria poszła się pierdolić właśnie.
Coś tu może jeszcze będzie.
Ale musimy znaleźć cave obok plaży, tak?
Halo, pany?
No.
O.
Jest. Mat. Chodźcie tu, możemy się podsadzać. Kucnij ktoś. Chociaż nie możemy. Do chuja tam widać.
Czego nie ma.
Czekaj, to jest książka. Ja też chcę przeczytać. Albo chociaż ten, kto ją czyta, niech powie, co tam pisze.
Masz, czytaj sobie.
To vip, czytaj na głos.
E, Dave Tired. E,
A, to może ja to przeczytam, vip, czekaj.
czekaj, ja też chcę przetłumaczyć, tak?
Czekaj, to to po polsku przeczytam może.
Jestem zmęczona. Coś tam wyszłam na plażę przez drzwi, ale widzę, że wszyscy wyszli. Jestem wystraszona. Żołnierze mnie straszą. Chuja, chuja to da. Kocham cię, tato.
Nie wiem, jak to przeczytasz.
I will run deep the forest and find a place to hide. I poszłam do...
Czyli jednak teraz musimy iść do tej jaskini, ale czekajcie chwilę.
Tak. Jak z tego wyjść?
E,
Ja sobie to przeczytam jeszcze też.
patrz, gdzie jestem. Chodź.
Lol.
Vip, ty źle w ogóle źle przetłumaczyłeś.
Czemu?
Oni są zmęczeni od walenia w drzwi, ale wygląda na to, że poszli. Jestem przestraszona. Słyszałem żołnierzy krzyczących blisko mnie, więc postanowiłam użyć mojej jedynej szansy, żeby uciec.
Catch tab.
Ucieknę w głąb lasu i znajdę miejsce do ukrycia. Kocham cię, tato. Jak się z tego wychodzi?
Chuj z tym.
O cholera, weź. Szedłem tam.
Szedłeś tam, czyli gdzie?
E, przez dach do jakiegoś domku.
Ale wiecie, co ja bym po... wiecie, co ja wam powiem? Ja bym poszedł tego typa pierw.
No, dobry plan.
On jest zaznaczony na czerwono.
Ale nie, bo on tylko nam kazał powiedzieć tej babce. No.
Nie, nie, nie jest dobra.
To ona chyba tylko kazał po prostu znaleźć tą córkę, a nie tego gadać, że wiem, gdzie ona jest.
No, bo chuja go to interesuje. Tak, tak jest zawsze w jakichś questach, że coś masz zrobić, znaleźć jej córkę, jego córkę i musisz potem latać ćwierć godziny.
Kurwa, my to kurwa downy, my szukamy jakiegoś kurwa, jakiegoś cave'u.
Ale wiecie co powiem? Gdybym nie zauważył y, kłódki na drzwiach, nie wpadłbym na to.
Znaczy ja chciałem wszystkie drzwi, wszystkie domki przeszukać yy, obok plaży.
No ja właśnie ogólnie wszedłem.
Stage siódmy. Zgubiona dziewczynka.
Otwarły się te nasze lodowe drzwi.
Mat.
No nie, proszę was.
Mat.
O, hopsa.
Co się odpierdoliło?